Witam Was na kanale Nietolerancja Pokarmowa Męskim Okiem. Przepis nie będzie zawierał alergenów, które ikony właśnie widzicie na ekranie. Podczas dzisiejszego wspólnego kuchcenia pokażę Wam przepis na domowe sezamki, które idealnie sprawdzą się podczas wieczornych seansów filmowych, jak również gdy dopadnie nas mały głód. Zapraszam do oglądania. Do ich przygotowania będziemy potrzebowali pięćdziesiąt gramów sezamu łuskanego, pięćdziesiąt gramów cukru pudru, pół łyżki wody. Na rozgrzanej patelni prażymy sezam, aż uzyska złocisty kolor. Pamiętając, aby sezam mieszać, aby się nie przypalił. Następnie sezam odstawiamy do przestygnięcia. W międzyczasie do garnka wlewamy wodę, którą podgrzewamy i wsypujemy cukier puder. Następnie całość mieszamy, aż cukier puder całkowicie się rozpuści. Zamiast cukru pudru można użyć również na przykład cukru trzcinowego, wtedy proces rozpuszczenia trwa po prostu dłużej. Dlatego ja używam cukru pudru, który w łatwy sposób samemu można zrobić. Po rozpuszczeniu się cukru pudru dodajemy do niego uprażony sezam i całość mieszamy do uzyskania jednolitej masy. Po czym przekładamy na papier do pieczenia i rozwałkowujemy na grubość taką, jaką lubimy. Po rozwałkowaniu kroimy na kawałki według naszych upodobań. Pamiętajmy, aby sezam szybko rozwałkować, ponieważ szybko twardnieje i później nie będzie dało się go już rozwałkować. Następnie rozdzielamy nasze sezamki i pozostawiamy do stwardnięcia. I tak prezentują się nasze sezamki. Jeśli wypróbowaliście przepis i spodobał się Wam, wrzućcie zdjęcie na Facebooka lub Instagrama z oznaczeniem mojego profilu. Dzięki temu będę mógł zobaczyć efekty Waszego kuchcenia.